Z Ewangelii według świętego Mateusza. Szczęśliwi miłosierni, ponieważ oni dostąpią miłosierdzia. Żeby być miłosiernym, trzeba wpierw odkryć, jak bardzo miłosierny wobec nas był Pan Bóg. Inaczej nasze miłosierdzie będzie chwilowe, niewystarczające, oparte na ludzkich podstawach, w związku z tym zawodne i bardzo szybko się skończy. Próbujemy być miłosierni swoją ludzką miarą. I bardzo szybko, gdy ktoś wprowadzi niepokój, stres, skrzywdzi nas, okłamie, oszuka, podniesie na, na nas rękę, tracimy to miłosierdzie w przekonaniu, że jednak należy być sprawiedliwym, oddać złem za zło. Dopiero gdy odkryjemy, że to my dostąpiliśmy Bożego miłosierdzia, dopiero wtedy, gdy odkryjemy, jak bardzo Boga krzywdziliśmy, jak bardzo Bóg okazał się być łaskawy, dopiero wtedy, gdy odkryjemy, że to nam w pierwszym rzędzie należała się kara i to kara śmierci krzyżowej, dopiero wtedy będziemy w stanie być miłosierni. Miłosierdzie bierze się z miłosierdzia. Ten, kto odkrył, że został obdarzony miłosierdziem, ten ma szansę być miłosierny dla innych. Do zobaczenia jutro.